Cześć, witajcie. W tym filmie chciałem no, zaprezentować wam taki serwer jeden. Mm, nazywa się M C Hellworld. Jest no w sumie chyba bardzo fajny, bo pokazu-, zawiera w sobie wiele innych serwerów, takich jak y, Skyblock, P V P, y, Freebuild, Wojny Gildii, więc można znaleźć tutaj no dosyć sporo y, takich fajnych rzeczy, na przykład jak minigames, no czyli in te, tego typu gry jak Splegg, nie wiem, Hide and Seek i takie tego typu rzeczy. Też mamy tutaj B F cztery, no jest to serwer Guns, czyli możemy po prostu używać broni, a do tego przejdę później. No Creative to wiadomo, co to znaczy, no i Hardcore, no typowy hardcore, czyli no gra na hardkorowym poziomie trudności. No to może wejdźmy najpierw w B F cztery. Zobaczycie moje bardzo tajne hasło. No i dołączyłem do gry. Nie wiem, gdzieś tu się zespałniłem. Ciekawe, o co w tym chodzi teraz. Hmm. Chyba tutaj źle admin ustawili spawn, ale pewnie to poprawią. No to chyba trzeba będzie na bombę skakać. No i... No i tutaj się musimy... Niestety, no trzeba będzie to pewnie poprawić. Oni będą musieli... Że za każdym razem się logowanie to jest bez sensu naprawdę, idiotyzm to jest największy. Ale wkrótce pewnie powinni to poprawić. No to może wejdźmy na P V P. No, typowy styl gry P V P, jak to zawsze bywa. Yy, więc skrzynki, pewnie szukanie, yy, super. Yy, też bardzo fajne ustawienie spawnu. Genialne. I, i tutaj no mamy wszystkie te listy administracji. Ogólnie administrację macie chyba. Na osobnych serwerach są chyba inni admini, czy po prostu są ci sami. Chociaż sam w sumie nie wiem. Eee, uh-huh, wymiarka. Kolejna wymiarka. No, widać, że tu są autorskie pluginy używane. Mm, więc będzie, jest bardzo ciekawie. Eee, oho, fajne. Nie widać itemków, lognij się. O, widzę itemki. Łuk P V P i to jest super nazwy, no. Cieplutki bewsztyk, no. Genialne.
No to pokażę wam chyba głównie P V P. Chociaż chciałem pokazać trochę więcej, ale... Kosz. Hmm, fajne. Tylko gdzie ja mam się stąd wydostać? Tu, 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 tu. Kowadła są. Może jakimś warpem. Eee, warpstone, parkour, wymieniarka. No, a nie, to tędy, no. Zapomniałem szybę. Szyba zawsze jest. No i chyba tutaj są tylko dwaj gracze, więc no nie pobijemy się z nikim. Chociaż sam nie lubię P V P. Eee, no pewnie tu też są skrzynki, jak na każdym innym serwerze. Widać, ładnie mapka zrobiona jest. Eee, no nie mam nic do takiego, nie mam nic zastrzeżenia do tego serwera. Hmm. Nie ładują się czanki. Hmm. Ładna mapka, no ciekawy jakiś tam parkour, domki. Hmm. Ciekawe, czy skrzynki są. Dobra, nie zajmujmy się może skrzynkami. Hmm. Gravelowy parkour. No. Na razie serwer jest taki. E, a właśnie, nawiązując do serwera, ma sto pięćdziesiąt slotów. O, o, o. I no, serdecznie zapraszam na niego. To nie jest nie, nie, w sumie. A pokażę wam kolejne serwery. Możemy się tepnąć na różne serwery różnymi komendami, na przykład B F cztery, to teleportuje nas na serwer Battlefield cztery. Możemy się zalogować komendą L. No i mamy tutaj jakieś mm, szturm, tartak, no y, mapy gry. Mm, serwer info, zakup rangi, arena treningowa. No zobaczymy, o co chodzi w tej arenie. Chętnie też zobaczę. Bait rampa, super, kit premium, kit premium, kit premium, a, dobra. Mamy ochrona, coś gracz, miecz, no ciekawe. Złota motyka, ciekawe po co. I torba z atramentem, pewnie amunicja. No i jak ja mam się tam tepnąć? Co, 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 co to ma być? Aha. Na systemie, to na kitach to działa, więc... Ale jak wejść, to ja chyba nie wiem. Chyba że warpem. No tutaj nie mam komend, nie mam dostępu do tego. Idziemy dalej. Weźmy książką, kliknijmy i zobaczmy, jakie są areny w sumie. Szturm. Team Deathmatch. A nie, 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 nie. Tego nie chcę. Bo tutaj potrzebujemy graczy do gry, więc no nie ma sensu. Eee.
Um, arena off, budynek. Hmm, jak widzimy, tutaj wszystko jest za, zależne od P V P aren. Yy, no, po prostu kierujmy się tych tutaj tymi. No, wpisuję warp Q, no niestety nie można się teleportować. Przykro. Pewnie serwer jest jeszcze w robocie, że, że pracują nad nim i tego typu rzeczy. A zobaczymy kolejne tabliczki z informacjami. Może coś będzie ciekawszego niż tam. Yy, no a tutaj jest o V I P-ach. No to dużo tu nie ma w sumie. Zapiszemy lobby. No i jeszcze jeden serwer wam pokażę, żeby tutaj nie przedłużać. Eee, a nie, nie, nie. Hasło. No. No i co tu takie, takiego jeszcze jest? Skyblock to wiadomo, nie trzeba pokazywać wam. A właśnie, no free builda wam właśnie chciałem pokazać, bo jest tu taki bardzo fajny spawn. Już mi się podoba od razu. Eee, no już mi się hasło myli. Eee, hmm. No to muszę wpisać lobby. No tu się trzeba było zarejestrować czy coś. Mm, Coś, coś, coś nie można. No to teraz zamiast tamtego to jakiś inny. Najlepiej na minigames. Ciekawe, co tutaj pokażą. No niestety serwera nie ma lub po prostu jest wyłączony. Hardcore i creative. No zobaczmy na stylu kreatywnym. Może coś, coś tu być takiego bardzo ciekawego. Ech. No. Aha. Znowu tele teleportowanie. Zostały sprawdzone, ale są za małe i niedokończone. Srututu. Konkurs, kto zbuduje najładniejszą spawna na działce, będzie nagroda. Macie czas do... No, czyli konkursik, jak, jak zawsze. Plot Me Auto, wykorzystywanie Plot Me, wykorzystywanie pluginu Plot Me. Wiadomo, no najlepiej, najlepszy sposób. Game Mode zero. No, no w sumie ciekawy sposób, tylko mogliby wyłączyć potworki. Mm, sprawdzimy, czy można wylewać wodę. W sumie woda powinna dać się wylać, lawa i, i tego inne, i inne ciecze. No ale nie można, no to sobie zbudować dużo nie zbudujemy. Niestety. A może redstone się da używać. Bo grałem na takim serwerze, że nawet yy, no nie, nie szło używać wody, a w sumie wodę dało się używać, ale ani redstone'a no nie szło po prostu używać, a jeszcze innych takich paru rzeczy też, więc może sprawdzimy z tym.
No nie idzie stawiać, no wiadomo dlaczego, bo serwer by wszystko zla- zlagowałoby cały serwer, ale no to wygląda dosyć gówniano, jak nie można postawić na przykład tłoka lub czegoś innego. Więc bez sensu. I możemy sprawdzić jeszcze jaja, czyli spawn. Te jaja spawnu, przykładowo jakichś mobków. To też można. Zobaczymy, czy się da. No jak zwykle, wiadomo. No, można było się spodziewać, że się nie da, no. No dosyć bardzo, dosyć dobrze zabezpieczony jest ten serwer, więc no trudno go zgrifować. No wpiszemy lobby. No i jeszcze może w gildię najlepiej byłoby pokazać. Yy, więc tylko tak szybko na gildię zobaczymy. No to wiadomo lobby, bo dużo osób nie ma na lobby. Takiego dużego tłoku nie ma. O, register. O. Widać osobne auf me. Eee, o, kicha, nie zarejestrujemy się tutaj. Pff, ale kaszana. Ja jestem za w sumie zarejestrowany tutaj, ale nie mogę wejść na ten serwer, no. No przykro. No i co teraz będzie? Nie pograłem sobie na gildiach B F cztery. Tam nie możemy pograć. I no mały luczek na hardcora, bo ten powinien chyba działać. Ech, taki jakiś... No super, stoję tutaj i co? Mhm. No, czyli administracja serwera. No i co tutaj? Co, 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 co? A, zasady. Yy, no, ale zabezpieczenie. Aha, mamy stack yy, bedrocka. Ciekawe zabezpieczenie przed grieferami, którzy chcą zgrifować mm, nasz domek, czy nie wiem, jakąś tam gildię. Gdyby się dało założyć gildię. No dosyć sporo materiałów, pewnie tutaj nie ma żadnych other dropów i tego typu rzeczy. Jak się można domyślić. Tutaj, no, po prostu jakieś kwiatowe spawny i tyle. Tutaj nie wiem, co to ma być na górze, bo mi się nie renderuje, ale okolica wygląda dosyć ładnie. No, super. Chyba dalej nie wyjdę, bo nie chce mi się. No, moim zdaniem to by było na tyle z tego serwera. No, zapraszam na niego, jeżeli chcecie pograć sobie na P V P, w Battlefield się pobawić, czy Ym, Pograć na hardkorze, wojna gildii, mm, creative pobudować tam, brać udział w tym konkursie, który podali. No i to tyle, no jak chcecie więcej recenzji, to lajkujcie tutaj film, piszcie komentarze, co mógłbym zrecen- dać, jaką recenzję mógłbym zrobić z jakiego serwera i no subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich filmów. To cześć.